Witam, dzisiaj paragon za zakupy z dnia 13 lutego 2025. Przybliżę, jakby ktoś nie widział. Paragonik no troszkę dłuższy, ale tym razem wam tutaj nie pokażę produktów, bo wszystko poszło tranzytem do mojego kolegi z Ugandy, który mieszka niedaleko Kampali. Dobra, co my tutaj mamy? No, cztery ogólnie zgrzewki wody mineralnej, była to woda gazowana, niegazowana, 4 kilo ziemniaków, kiełbasa chłopska, takie trzy kawałeczki, margaryna Rama, żeby tam sobie posmarować, chlebek pszennożytni, polędwica z pieca, taki już saszetka groch kupiec, cały łuskany, dwie sztuki, serek wiejski, no mam nadzieję, że się nie rozpuści, nie? Jogurt naturalny, szynka krucha, praliny czerstwe, takie wiśniowe, znowu groch kupiec pakowany w całości, jogurtik naturalny, serek, serek, o piwko, piwko, ale to piwko akurat dla mnie, nie dla niego, piwko takie pomarańczowe 4,5%, mocna pomarańcza, takie smakowe, mleko 3,2% to też dla mnie, bo nie doiłem krowska dzisiaj. No i tak to wygląda. Do zapłaty 145 zł i 13 groszy. Także taka lista, 145, 13, 13 luty to był. Luty, 13 to jest. No.